Że ja nadal chcę nagrywać, tak?
Dobra, siemaneczko, ziomeczki, ja już jestem, nie no już trzy odcinki po prostu. Nie, dwa odcinki to już dwadzieścia minut i ten będzie jeszcze dziesięć minut, no to już trzydzieści. Hm. Ej, weźcie ziomeczki, po, polećcie jak jest, to jak jest, to mi weźcie, podajcie y, taką, y, ten, y, taki program do, do nagrywania, co, co jest za darmo, ale mogę nagrywać, no tam właśnie te piętnaście minut. Tylko nie Actiona, bo Action jest płatny. Dobra, no to idziemy na spawna losowe, nie?
A i tutaj jest gildia, którą można okraść. Czekaj, ona chyba jest podbita. To tutaj założę ukośnik zalos P N G. Halo, jesteś?
Ty, ej, mam ocean, mam ocean, mam ocean.
Podbijamy.
Mam ocean. Nie chcesz oceanu?
Zaraz, nie gadamy. W pobliżu znajduje się jakaś gildia. Nie, ja idę na ocean. Na ocean.
To tepaj się. Bo to jest bardzo duży ocean i wątpię, że jest.
T P A
I wątpię, że jest tutaj gildia.
Mega Kacper jeden.
Okej. Okay. P A C C. Nie, no nie da się sprintować, po prostu
Tutaj nie ma gildii?
raczej nie ma.
Ukośnik zalos P N G. Podbijamy. Nie.
I to, to, wy, to wygląda, jakbyśmy stali na wodzie. Wiesz?
W pobliżu znajduje się jakaś gildia.
Ej, no biegamy sobie po wodzie, patrzcie. Przynajmniej to tak wygląda.
Tutaj jest gildia.
Gdzie?
Tam jest gildia.
Nie ma tu gildii.
Wszędzie jest gildia.
Gdzie tu masz gildię?
Tutaj jest gildia. Nie, wszędzie jest gildia.
Nie, no tutaj jest gildia. Dobra, spawn.
Ukośnik spawn.
Czy tak trudno jest znaleźć miejsce, naprawdę? Błąd, trafiłeś na ocean. No, mam coś. Nie ma gildii. A nie, jest, są jakieś mury, to nie to.
Nie no, trzy odcinki. Kto chce oglądać trzydzieści minut? Ja nie wiem.
S P N G. Podbijamy. Nie gadamy.
Tepam się.
Ukośnik Zalos.
Ej, yy, tepnij mnie.
Nie, na początku T P A C P.
Gdzie ty jesteś? Aha, tu.
Nie, wszędzie jest gildia.
Nie, opuszczono ten gildii light. To jest jakaś gildia light.
Ukośnik Zalos P N
Już co? Wezmę, wezmę sobie te fity na gildię.
Podbijamy. Nie gadamy. W pobliżu znajduje się jakaś gildia.
Emeraldy, diament, stone, apple.
No nie.
Dobra, są emeraldy, jest obsydian, są diamenty. Co tam było?
Ukośnik Zalos P N G. Podbijam.
Apple i stone.
Nazwa gildii nie może zawierać spacji.
Apple, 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 nie wiem. Okej, idę na spawna do villagerów po itemy.
Założyłem!
Co? Ty, faktycznie! T P, T P A, A J B.
Dobra, to teraz idziemy na, na homa.
Ale mnie musisz dodać. I tepnij mnie. O, okej. Okay. Yy, dodaj mnie do gildii szybko. Albo nie, daj mnie zastępcą gildii, proszę.
Dobra, ukośnik zastępca
A...
Mega Kacper jeden. Ten gracz nie jest członkiem twojej gildii.
No to najpierw musisz zaprosić.
Ukośnik Zapros. Zaproś.
Czekaj, jaki tag? Aha, P N G.
No, dawaj.
Mega.
Skorzystaj z tab. Korzystaj z taba. Napisz mega, naciśnij tab.
Został zaproszony do gildii ukośnik. Ukośnik. Napisz ukośnik baza po prostu.
No już dołączył do gildii P N G.
Okej, uwaga, teraz ten. Zastępca Mega Kacper jeden. Dodałem cię do zastępcy.
Jestem?
I teraz
Jest. Ej, no nie da się podbić.
ukośnik um, home.
Nie da się podbić.
Ktoś jest w gildii?
Nie da się podbić.
Ja, skąd wiesz?
No bo próbuję. Ej! Ej, to, to nasza gildia?
Nie, to już nie nasza gildia.
Ale w tej, co te, teraz my byli. W tej, co teraz my byli. To jest nasza?
Tak.
A, to dlatego się nie dało podbić. Dobra, tepam się. Jesteś na tamtej stawie, nie?
Właśnie jak podbić gildię?
No, trzeba na, nacisnąć, nie wiem, mieczykiem czy czymś tam. Dobra, idę tam. Uuu. Gdzie serce?
Nie wiadomo.
A, bo czasem ono znika. Czasem to serce niestety znika. Musimy poczekać.
Ono już tyle razy zniknęło.
Eee, czas jestem włączony. I cztery. Dzięki. Mhm. No ale weź, gdzie to głupie serce?
Gdzie?
<laughs>
Jak podbić?
Gildy.
Albo nie, ja tego nie wyślę na YouTube'a. Ja tego nie wyślę.
Czemu to?
Dobra, muszę kończyć.
W tamtej bazie?
Dobra, siemanko.
Może jeszcze dzisiaj zadzwonię, okej?
Nie. Gada.
To że nie było jakiejś gildii.
Pa. W pobliżu znajduje się gildia.
Nie, po prostu.
O. Mówiłem ci, że jest gildia tam.